Czy wiesz, że o tym, jak wygląda bursa i co się z nią wiąże? Czemu nagrywam ten odcinek? Dlatego, że widzę ludzi, którzy totalnie nie wiedzą, jak się zachować, gdy idzie ksiądz z bursą. Wow! A wy w ogóle nie wiecie, co to jest bursa. Więc ja mam dzisiaj swojego asystenta, który mi tę bursę poda na chwilę. Bardzo dziękuję. To jest bursa. I to jest miejsce, gdzie jest przechowywany Najświętszy Sakrament. Spokojnie, wszystkich tradycjonalistów, którzy oglądają te odcinki, od razu postaram się uspokoić. Tutaj Pana Jezusa nie ma. Tak? To jest po prostu bursa. I moi uczniowie mówią wprost, że to jest taka torebka, gdzie jest Pan Jezus. I faktycznie, jeżeli kapłan idzie w komrze, ma stułę, czyli tą, taki długi szalik, nie wiem jak to inaczej można nazwać, o kolorze białym, i ma przewieszoną właśnie bursę i tak ją trzyma, to znaczy, że idzie z Komunią Świętą do chorych. Możecie także spotkać szafarzy nadzwyczajnych Najświętszego Sakramentu, którzy także idą do chorych, na przykład podczas niedzielnych mszy świętych. I teraz trochę wiedzy tajemnej, która się wiąże z tą bursą. Gdy ją otwieracie, za chwilę zobaczycie, co tutaj się znajduje. Znajdują się trzy rzeczy, które się pojawiają. Pierwsze to się znajduje taki korporał. I w tym korporale, jak zaczniemy to otwierać, to okazuje się, że jest przedstawienie takie coś. Tutaj to zostawię. W tym znajduje się Najświętszy Sakrament, czyli ksiądz przechowuje tutaj Najświętszy Sakrament, aby mógł pójść do danego chorego i ten sakrament jemu udzielić. I to jest puszka, my to nazywamy puszką, gdzie jest przechowany Najświętszy Sakrament. I każdy ksiądz dba, żeby tam było czysto, żeby nie pojawiały się tam żadne paprochy, dlatego że tutaj jest sam Jezus. Ale to nie jest wszystko, co się znajduje w tej bursie. Oprócz tego znajduje się takie naczynie z olejem. To jest sakramentu chorych. I gdy odkręcimy w środku, to się okazuje, że tam jest nalany olej, gdzie ksiądz, maczając swój kciuk, potem może wypowiedzieć tę formułę, która jest związana przez to święte namaszczenie. Niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu i tak dalej. O tym mówiłem w poprzednim odcinku. I to jest obowiązkowe, żeby było i znajdowało się w bursie. Ostatnią rzeczą, która znajduje się w bursie, jest wata. I ktoś może powiedzieć, po co jest wata? Wata jest po to, że jeżeli ksiądz udzieli już sakramentu namaszczenia chorych, to po prostu wyciera swój kciuk i chowa to do środka. Pamiętajcie, że my jesteśmy zobowiązani, żeby nic nie zostało sprofanowane. My jesteśmy jako księża odpowiedzialni, żeby to, co jest poświęcone Panu Bogu, wszystkie oleje, żeby zostały później spalone. Nie możemy tego zostawić w domu u chorego, chyba że mamy pewność, że on to spali, bo gdyby się okazało, że wyrzuci to do śmieci, to w tym momencie, wiecie, no tak nie powinno być. I ksiądz za każdym razem, jak nosi bursę, to wiadomo, że jest Najświętszy Sakrament. Jak przychodzi ksiądz z bursą, to co powinniśmy my zrobić? Powinniśmy uklęknąć. Nie z szacunku dla księdza, którego być może znamy albo nie znamy, tylko z szacunku dla Pana Jezusa, który jest tutaj. Gwarantuję wam, że jeżeli ksiądz jest już po sakramencie, to w tym momencie łatwo to zauważyć, bo my to ściągamy, trzymamy faktycznie tę bursę, ale nie mamy jej przewieszonej przez naszą szyję.
I wiem, że czasami to jest trudne, bo to jest ogromne świadectwo w tym momencie dajemy, że uklękniemy i wiemy, o co chodzi. Natomiast zachęcam Was dlatego, że niestety bardzo często widzę, że ludzie już nie szanują ani Pana Jezusa, który przychodzi do chorego i go uzdrawia. Mam nadzieję, że Wy tego nie robicie. Trzymajcie się, niech Pan Bóg Wam błogosławi i zapraszamy na następne odcinki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Nie skacz. No. Pana Jezusa zasłaniasz.
Czy wiesz,
Cofnij się. No. Tak, tutaj. Nie ruszaj się. Dobra, gramy. Miałeś się nie ruszać, ale mówić.